Cześć, tu Jola.
I Tomek.
Witajcie w naszej wspólnej analizie źródeł. Dzisiaj y, przyglądamy się postaci Leonarda da Vinci. Mamy tu różne materiały, fragmenty artykułu naukowego, jakieś wpisy encyklopedyczne, biografie. No i tak na pierwszy rzut oka, wiadomo, człowiek renesansu, archetyp.
Mhm.
Ale właśnie te źródła pokazują, że obraz jest chyba bardziej złożony. Taki geniusz, który no, zmagał się z naprawdę niezwykłymi trudnościami. I to jest nasza misja na dzisiaj – zbadać ten paradoks.
Dokładnie tak. Bo z jednej strony, no nie da się ukryć, mamy twórcę absolutnych arcydzieł. Mona Lisa, Ostatnia Wieczerza, każdy to zna. Do tego te niesamowite studia anatomiczne, projekty maszyn. No rzeczy, które, wiesz, wyprzedzały jego czas o całe wieki. Geniusz bez dwóch zdań.
Ale właśnie, jest ta druga strona medalu, prawda? Źródła już od pierwszego biografa, Vasarego, pokazują człowieka no pełnego sprzeczności. Mówisz o Vasari, czy to nie on przytoczył te słowa Leonarda, podobno z łoża śmierci?
Tak, właśnie on.
Że żałował, że obraził Boga i ludzi, nie pracując nad swoją sztuką tak, jak powinien. To jest, no, zdumiewające jak na kogoś z takim dorobkiem.
To prawda, to daje do myślenia. I to Vasari jako pierwszy zauważył i y, opisał tę jego, powiedzmy, chroniczną walkę z doprowadzaniem projektów do końca. Napisał wprost, że Leonardo rozpoczynał naukę wielu rzeczy, a następnie, po ich rozpoczęciu, porzucał je.
Czyli taka niestałość, problemy z koncentracją na jednym zadaniu. I to podobno już od dziecka?
Tak, podają źródła. Że to było widać od wczesnych lat.
A czy mamy jakieś konkretne przykłady, jak ta prokrastynacja, ten brak konsekwencji wpływały na jego pracę? Bo to rzuca ciekawe światło na jego karierę, prawda?
Oj, przykładów jest sporo. I ta tendencja, no, kosztowała go konkretne zlecenia. Mamy ten niedokończony ołtarz dla kaplicy świętego Bernarda w Palazzo Vecchio. Mamy słynny Pokłon Trzech Króli, został właściwie w fazie szkicu.
Mhm.
Nawet przy ostatniej wieczerzy jest relacja świadka Matteo Bandello. Opowiadał, jak Leonardo potrafił wpaść do refektarza, machnąć pędzłem raz czy dwa i po prostu wyjść.
Mhm. Niesamowite.
No. Jego reputacja jako kogoś, kto, powiedzmy, nie jest słowny, nie dotrzymuje terminów, była chyba dość powszechna. Jest ta anegdota z papieżem Leonem ósmym, który miał powiedzieć: ach, ten człowiek nigdy niczego nie dokona, bo zaczyna myśleć o końcu dzieła, zanim je rozpocznie.
To ciekawe, jak te historyczne relacje o jego trudnościach z kończeniem prac Znajdują dzisiaj taki, no, zaskakujący rezonans. Czy współczesna nauka jakoś to próbuje tłumaczyć? Wpadliśmy na artykuł, który sugeruje coś naprawdę intrygującego.
Tak, jest taki artykuł Catanie i Mazzarello. I oni wchodzą na pole współczesnej neuropsychiatrii. Stawiają hipotezę bardzo ostrożnie oczywiście, czy te historyczne opisy zachowań Leonarda nie pasują przypadkiem do obrazu klinicznego A D H D.
A D H D, zespół nadpobudliwości psychoruchowej z deficytem uwagi?
Dokładnie. Te objawy, ciągłe odkładanie zadań, niemożność ich ukończenia, ten rozpraszający się, wędrujący umysł, jak to się mówi, pewien niepokój psychoruchowy, wiele z tego, co znajdujemy w relacjach o Leonardzie, faktycznie no, pokrywa się z charakterystyką A D H D.
Można dzisiaj, no, odczytać przez pryzmat wiedzy o neuroróżnorodności. To pokazuje, że może nie chodziło o jakieś lenistwo czy brak zaangażowania z jego strony, ale o realne, może nawet biologiczne uwarunkowania jego sposobu pracy, myślenia.
Mhm. Właśnie. Autorzy tego artykułu bardzo mocno to podkreślają. E, Tu nie chodzi o stawianie diagnozy pośmiertnie. To jest y, niemożliwe i byłoby nieetyczne.
Oczywiście.
Chodzi raczej o próbę zrozumienia jego hmm, unikalnego temperamentu, jego sposobu funkcjonowania. W świetle tego, co wiemy dzisiaj. Co ciekawe, oni wskazują też na inne cechy Leonarda, które statystycznie częściej występują u osób z różnymi odmiennościami neurorozwojowymi.
O, i jakie to cechy?
Na przykład leworęczność. W tamtych czasach była rzadsza i czasem, wiesz, piętnowana. Wspominają też o możliwych trudnościach w pisaniu, jest to jego słynne pismo lustrzane, ale też błędy ortograficzne, które mogą sugerować dysleksję.
Dysleksję. Ciekawe.
Tak. Spekulują nawet, że mógł mieć odwrócone prawopółkulowe ośrodki mowy w mózgu, co oznacza, że jego mózg mógł przetwarzać język trochę inaczej niż u większości ludzi, a to czasem wiąże się z innymi cechami neurorozwojowymi.
Czyli te cechy, które często postrzegano jako jakieś dziwactwa, ekscentryczności, mogą być po prostu częścią szerszego obrazu neurorozwojowego. To naprawdę zmienia perspektywę.
Jego niesamowita ciekawość pchała go do badania tylu dziedzin, to prawda, ale jednocześnie mogła go rozpraszać. W porównaniu jego sposoby myślenia i ćwiczenia zmieniały się u niego A D H D, jak właśnie to wędrowanie myśli, czy zdolność do myślenia lateralnego, takiego nieoczywistego, mogły sprzyjać jego niezwykłej oryginalności i kreatywności, zwłaszcza na tym początkowym, koncepcyjnym etapie projektów.
Mhm.
To jest paradoks, prawda? Te same cechy, które utrudniały mu dokończenie dzieł, mogły być jednocześnie źródłem ich genialności.
Ale mimo tych wszystkich trudności, no nie można mu odmówić niesamowitej wytrwałości w czymś innym.
W tej jego pasji do obserwowania świata, w tym, co nazywał saper vedere, umiejętności widzenia.
Absolutnie.
Te tysiące stron jego notatek, szkiców, to świadczy o niewiarygodnej wręcz dyscyplinie w zgłębianiu wiedzy.
Bez dwóch zdań. Podsumowując, ten obraz Leonarda da Vinci, który wylania się ze źródeł, jest o wiele bogatszy i bardziej ludzki niż ten stereotypowy wizerunek takiego wszechmogącego geniusza. Widzimy człowieka z krwi i kości, którego te oszałamiające talenty splatały się z równie niezwykłymi osobistymi wyzwaniami.
Tak. I to zostawia nas y, z naprawdę fascynującymi pytaniami. One tak subtelnie wybrzmiewają między wierszami tych materiałów, które analizowaliśmy. Jak potoczyłaby się historia sztuki, nauki, gdyby Leonardo zdołał ukończyć więcej swoich projektów albo opublikować te swoje odkrycia naukowe za życia?
To prawda.
I co jego historia mówi nam o naturze geniuszu, o procesie twórczym, a może właśnie o tym, jak cenna może być neuroróżnorodność, nawet jeśli no, wiąże się z pewnymi trudnościami.
To są pytania, które zostają z nami. Dziękujemy za ten wspólnie spędzony czas przy analizie postaci Leonarda.
Mamy nadzieję, że ta rozmowa była inspirująca. Zapraszamy oczywiście na kolejne spotkania i zachęcamy do subskrypcji naszego kanału, żeby niczego nie przegapić. Do usłyszenia!
Do usłyszenia.